Prezydent Zairu Mobutu przeszedł do historii jako podręcznikowy dyktator. Zasiadał na tronie przez 32 lata. W tym czasie najbogatszy kraj Afryki zamienił się w ruinę. Ogromne dochody ze sprzedaży miedzi, kobaltu i diamentów trafiały prosto do kieszeni Mobutu. Przez kilka dziesięcioleci dyktator nie zbudował w kraju ani jednej drogi. Za to dla siebie wzniósł afrykański Wersal. Mobutu założył nową religię na swoją cześć – mobutyzm. Miejscowi mieszkańcy byli zobowiązani do zmiany swoich europejskich imion na afrykańskie, a także do noszenia wymyślonych przez dyktatora strojów. Mobutu zamierzał rządzić krajem wiecznie. Kto wie, jak długo jeszcze utrzymałby się u władzy, gdyby nie przypadkowy zbieg okoliczności. Mobutu urodził się w roku 1930 na północy belgijskiego Konga. Matka przyszłego dyktatora Marie Madeleine Yemo była konkubiną czarnoskórego wodza wioski. Kobieta uciekła z jego haremu do miasta Lisala i zatrudniła się jako pokojówka w hotelu. Później poznała tam Alberika Gbemaniego. Mężczyzna pracował jako kucharz u miejscowego białego sędziego. Wkrótce para doczekała się syna, którego nazwali Joseph-Désiré. Istnieje jednak wersja, że prawdziwym ojcem chłopca był właśnie ów wódz, a Alberic jedynie go adoptował. Afrykańską część imienia, Mobutu, dziecko otrzymało na cześć wuja Alberika. W jego rodzinnej wiosce Gbadolite uchodził on za nieustraszonego wojownika i proroka. Sam Mobutu później będzie uważał Gbadolite za swoją prawdziwą ojczyznę. Po pewnym czasie Alberic otrzymał posadę w administracji kolonialnej i rodzina przeniosła się najpierw do Coquilhatville, a następnie do Leopoldville. Jak na czarnoskóre dziecko tamtych czasów, Mobutu otrzymał całkiem dobre wykształcenie. Dość wcześnie nauczył się czytać i pisać po francusku. Francuski był w Kongu językiem urzędowym. Następnie Mobutu został oddany do szkoły katolickiej. A w roku 1948 matka wysłała go do chrześcijańskiego kolegium misyjnego. Jednak dalsza edukacja nie potoczyła się najlepiej. Mobutu często wdawał się w bójki z innymi uczniami i został usunięty z kolegium. Potem został przyłapany na drobnej kradzieży i skazany na 6 miesięcy więzienia. Później jednak wyrok zamieniono na obowiązkową 7-letnią służbę w kolonialnej armii Force Publique. Taka praktyka była wówczas powszechna wobec młodocianych chuliganów. Droga Mobutu do władzy była typowa dla Czarnego Lądu. Służba w armii, znajomość z wpływowym politykiem, w tym przypadku był to Patrice Lumumba, a następnie błyskawiczna kariera polityczna. Gdy Kongo uzyskało niepodległość od Belgii, Mobutu był wiernym towarzyszem Lumumby. Zajmował stanowisko szefa Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych nowego państwa. Jednak rząd Lumumby nie utrzymał się długo. We wrześniu roku 1960 premier pokłócił się z prezydentem Josephem Kasavubu. Różnice okazały się tak głębokie, że żadna ze stron nawet nie próbowała szukać kompromisu.
Prezydent i premier niemal równocześnie odwołali się nawzajem ze stanowisk. W rezultacie kryzys polityczny, seria zbrojnych konfliktów i wojna domowa. W styczniu roku 1961 Lumumba został zabity. Okoliczności jego śmierci do dziś nie są całkowicie jasne. Istnieje jednak wersja, według której to właśnie Mobutu, który wówczas dowodził armią, wydał rozkaz aresztowania i śmiertelnego pobicia Lumumby. Wiadomo na pewno, że 17 stycznia Lumumba wraz z towarzyszami został zamordowany i zakopany. Następnego dnia ciała wykopano, poćwiartowano, rozpuszczono w kwasie, a następnie spalono. Po śmierci Lumumby Mobutu stanął po stronie Kasavubu i już pod jego sztandarem prowadził walkę z innymi pretendentami do prezydenckiego fotela. Stopniowo Kongijczycy zaczęli dostrzegać w Mobutu silną rękę i liczba jego zwolenników zaczęła rosnąć. W listopadzie roku 1965 Mobutu zrozumiał, że Kasavubu nie jest mu już potrzebny. Prezydent został odsunięty od władzy i wysłany na polityczną banicję. Mobutu zajął jego miejsce. Tak rozpoczęła się era rządów Mobutu, która trwała niemal 32 lata. Mobutu był podręcznikowym przykładem dyktatora. Już w pierwszych dniach ogłoszono stan wyjątkowy, który trwał 5 lat. W tym samym czasie dekretem prezydenckim zakazano działalności wszystkich partii politycznych. Władzę ustawodawczą Mobutu również przejął osobiście. Początkowo parlament miał zatwierdzać ustawy zaproponowane przez prezydenta, ale już po roku został pozbawiony nawet tego uprawnienia. Od tego momentu parlament nie odgrywał już żadnej roli. Jedyną legalną partią w kraju stał się Ludowy Ruch Rewolucji. W tym samym roku Mobutu kazał stracić kilku byłych ministrów. Zostali oskarżeni o próbę zamachu stanu i publicznie powieszeni na oczach kilkutysięcznego tłumu. W roku 1970 Mobutu rozpoczął odbudowę tradycyjnych wartości i afrykańskich więzi kulturowych. Rozpoczęła się masowa zmiana nazw geograficznych na bardziej autentyczne. Leopoldville został przemianowany na Kinshasę, Elizabethville na Lumumbashi, Stanleyville na Kisangani, Thysville na Mbanza-Ngungu. Samo państwo, Demokratyczna Republika Konga, zostało przemianowane na Zair. Zairski dyktator zakazał chrześcijańskich imion. Obywatele byli zobowiązani do zmiany francuskich imion na afrykańskie w ciągu 48 godzin. Kapłanom zakazano pod groźbą 5 lat więzienia chrztu dzieci europejskimi imionami. Sam Mobutu dał Zairowi przykład. Wczorajszy Joseph-Désiré odtąd nosił imię Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga, co w jego ojczystym języku Ngbandi oznaczało wszechmocny wojownik, który dzięki swej sile i odwadze kroczy od zwycięstwa do zwycięstwa, spalając wszystko na swej drodze. Co dokładnie Mobutu zamierzał spalić, nie do końca wiadomo. Prawdopodobnie zgniłe przejawy kultury zachodniej.
W Zairze zakazane zostały nie tylko zachodnie imiona, ale i zachodnia odzież. Europejskim garniturom i minispódniczkom wypowiedziano wojnę. Kobietom zabroniono noszenia spodni i krótkich spódnic, używania kosmetyków i peruk. Mężczyznom nakazano zamiast garniturów nosić specjalny rodzaj marynarki z wykładanym kołnierzem, wymyślony osobiście przez Mobutu. Ubranie to nazwano abacost, od francuskiego à bas le costume, precz z garniturem. Choć sam dyktator i jego otoczenie swoje luksusowe abakosty szyli na zamówienie w znienawidzonych belgijskich pracowniach krawieckich, a nie w Zairze. Zakazane zostały również krawaty. Na lotnisku w Kinszasie z zapominalskich, wracających do kraju zairskich biznesmenów, ceremonialnie zdejmowano krawaty i przecinano je na pół podczas kontroli granicznej. Zamiast nich należało nosić chusty na szyję. Skromne czarne lub kolorowe, w prawdziwie afrykańskim stylu. Wizerunek samego Mobutu uzupełniały okulary w masywnej rogowej oprawie, sękata laska i nieodłączna czapeczka z lamparciej skóry, szyta na specjalne zamówienie w Paryżu. Lampart w ogóle był ważnym elementem kultu Mobutu. Według propagandy przyszły wódz już w dzieciństwie spotkał dzikiego kota w pobliżu rodzinnej wioski i pokonał go w uczciwej walce, zyskując w ten sposób siłę zwierzęcia. Twierdzono również, że laska, na której opiera się wódz, może być podniesiona jedynie przez 20 ludzi. Jednak on sam czyni to bez niczyjej pomocy. W roku 1974 mobutyzm, czyli ideę wodza Mobutu, zjednoczonego ze swym ludem, został oficjalnie ogłoszony ideologią państwową i zapisany w konstytucji. Minister spraw wewnętrznych kraju, a zarazem były szkolny kolega dyktatora Ingula, ogłosił: Bóg zesłał nam wielkiego proroka, naszego chwalebnego wodza Mobutu, naszego wyzwoliciela, naszego Mesjasza. Naszym kościołem jest ruch ludowy rewolucji. Naszą nauką mobutyzm. Od tej pory wódz Mobutu miał prawo mianować członków rządu, parlamentu oraz najwyższych organów partyjnych. Wszyscy mieszkańcy Zairu stali się członkami ludowego ruchu rewolucji. W tym samym roku szkoły kościelne zostały znacjonalizowane na 18 miesięcy, a Boże Narodzenie zniesiono jako święto państwowe. Każdy wieczorny dziennik telewizji zairskiej rozpoczynał się czołówką, w której głowa Mobutu w lamparciej czapeczce unosiła się gdzieś pośród chmur, jako codzienne przypomnienie zarówno o wielkości wodza, jak i o właściwym guście odzieżowym. Mobutu zaczęto obdarzać wieloma tytułami niczym komunistycznych przywódców z Azji, choć Mobutu nienawidził komunistów. Ojciec narodu, ojciec założyciel, sternik, zbawca ludu, niezrównany wojownik, wielki strateg to tylko niektóre z oficjalnych określeń Mobutu. Oprócz tytułów Mobutu przyznał sobie rozmaite honorowe stopnie wojskowe i mianował się marszałkiem. Pochlebcy prześcigali się w wysiłkach, od rana do nocy wychwalając Mobutu. Portrety wodza drukowano na pierwszych stronach gazet, umieszczano w miejscach publicznych i prywatnych domach. Na jego cześć wykonywano liczne pieśni. Na jego cześć przemianowano jezioro Albert, zaczęło nosić imię dyktatora. Na początku roku 1975 oficjalnym mediom zakazano przez kilka tygodni używania imion i nazwisk kogokolwiek z urzędników państwowych poza głową państwa. Można było wspominać jedynie stanowiska. Republika Konga to ogromny afrykański kraj, porównywalny wielkością do połowy Europy. Leży na równiku, a przez cały kraj przepływa gigantyczna rzeka o tej samej nazwie. Ma ona długość 4700 km, od źródła w samym sercu Afryki aż po ujście na wybrzeżu Atlantyku. Wody Konga mają potencjał, by generować dwa razy więcej energii elektrycznej niż największa zapora świata. Trzy przełomy w Chinach i mogłyby zasilać całą Afrykę w prąd. Wzdłuż brzegów rzeki znajdują się jedne z najbogatszych złóż surowców naturalnych, a także unikalne gatunki roślin i zwierząt, niespotykane nigdzie indziej. Jednak złośliwym zrządzeniem losu ten bogaty kraj od dekad jest bezwstydnie rozkradany przez nieudolnych przywódców, podczas gdy zdecydowana większość ludności żyje w skrajnym ubóstwie. Pierwszymi Europejczykami, którzy odkryli rzekę Kongo, byli Portugalczycy. Miało to miejsce już w 1482 roku. To oni natknęli się także na Królestwo Kongo, dobrze zorganizowane państwo otwarte na cudzoziemców, prowadzące ożywiony handel kością słoniową i niewolnikami. Jednak całkowite zbadanie rzeki Kongo, od źródła do ujścia, udało się dopiero po kilku stuleciach. Dokonał tego słynny badacz Henry Morton Stanley. Przeszedł on od wschodniego do zachodniego wybrzeża Afryki w ciągu 999 dni. Jego przybycie do portu Boma w roku 1877 zapoczątkowało nowy rozdział w historii Konga. Król Belgii, Leopold II, uczynił ten kraj swoją osobistą kolonią i zatrudnił Stanleya do zbadania jego bogactw oraz budowy linii kolejowej omijającej progi rzeczne. Kiedy okazało się, że dolina rzeki jest pełna kauczuku, chciwy król zmusił cały kraj do pracy przy jego zbiorze. Najbardziej ucierpiały pod jego rządami plemiona Pigmejów. W roku 1960 Kongo uzyskało niepodległość, a w roku 65 kraj przejął Mobutu i rozpoczął tak zwaną zairyzację. Mobutu ogłosił, że wszystkie przedsiębiorstwa należące do cudzoziemców muszą zostać przekazane synom narodu. Pod tymi synami krył się rzecz jasna sam Mobutu oraz jego najbliżsi współpracownicy. Urzędnicy przejęli niemal wszystkie główne źródła dochodu. Sam dyktator również nie pozostał w tyle. Wywłaszczył 14 plantacji, które połączył w ogromny konglomerat zatrudniający 25 tysięcy osób.
To uczyniło Mobutu trzecim największym pracodawcą w całym kraju i czwartym na liście największych producentów kakao i kauczuku. Mobutu nie zapomniał też o zapewnieniu sobie udziału w zyskach z wydobycia surowców naturalnych, będących głównym bogactwem kraju. Nie było to trudne. Pieniądze z eksportu trafiały bezpośrednio na zagraniczne konta Mobutu. Sozakom, państwowy monopol na eksport kobaltu, miedzi i cynku, przelewał średnio od 100 do 200 milionów dolarów rocznie na konta głowy państwa. Rekord padł w roku 1988, kiedy to zniknęło 800 milionów dolarów z eksportu surowców. W raportach Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Banku Światowego te kwoty delikatnie określano mianem wycieków. Dyktator nie zapomniał także o diamentach wydobywanych na południu kraju. Tam skala kradzieży była wręcz niepoliczalna. Na swoje codzienne wydatki Mobutu pobierał pieniądze z Banku Centralnego Zairu. Raz w miesiącu przyjeżdżało tam kilka wojskowych ciężarówek, które ładowano workami pełnymi banknotów. Oficjalnie nazywano to dotacją prezydencką i środki te miały służyć zapewnieniu bezpieczeństwa przywódcy, prezentom dla jego świty i innym bieżącym potrzebom. Sam Mobutu traktował taki stan rzeczy jako coś zupełnie naturalnego. Otwarcie mówił towarzyszom z partii, jedynie słusznej w kraju: kradnijcie, ale nie za dużo. W naszym kraju wszystko się kupuje i sprzedaje. Nawet najmniejszy dostęp do władzy daje ogromną przewagę w tym handlu. Ten jego monolog pokazano nawet w zairskiej telewizji. To właśnie dzięki Mobutu narodziło się pojęcie kleptokracja, czyli rządy złodziei. O ile w pierwszych latach swojej władzy Mobutu wolał wykonywać egzekucje na opozycjonistach, to później działał sprytniej, po prostu ich przekupywał. Wrogo nastawionego urzędnika mianował na dobrze płatne stanowisko. Prawie nikt nie był w stanie się oprzeć. Już w roku 1973 Zair ustanowił rekord Afryki w imporcie Mercedesów. Nie trudno się domyślić, że jeździli nimi nie zwykli obywatele, lecz świta Mobutu. Sam przywódca miał całą białą flotę Mercedesów, którymi wygodnie przemieszczał się z jednego ze swoich pałaców do drugiego. Dyktator żył z wielkim rozmachem. Kupował nieruchomości w Europie. Jednym z najbardziej znanych nabytków była Villa del Mare na Lazurowym Wybrzeżu. To luksusowy pałacyk z dwoma basenami, pozłacanymi łazienkami i lądowiskiem dla helikopterów, położony nieopodal letniej rezydencji poprzednika Mobutu, króla Leopolda. Według plotek Mobutu nawet się nie targował. O cenę 5 200 000 zapytał dopiero po podpisaniu umowy. Zapytał, czy chodzi o kwotę w dolarach, czy w frankach belgijskich. Różnica kursowa wynosiła 1 do 39.
Ale dla Mobutu takie drobiazgi nie miały oczywiście żadnego znaczenia. Dokładnej liczby domów, zamków i willi należących do dyktatora nie udało się ustalić nawet po jego obaleniu. Wiadomo o 9 nieruchomościach w Belgii, w tym o zamku Château Fondroy w okolicach Brukseli. Znana jest również posiadłość Casa Agricola Soliar w portugalskim Algarve z 800 hektarami ziemi, szwajcarskie Le Miget w Savigny oraz luksusowe mieszkanie przy Avenue Foch w Paryżu. Oczywiście także w samym Zairze dyktator posiadał całą sieć rezydencji. Mobutu lubił podróżować po kraju. Jedną z jego ulubionych budowli była pagoda w chińskim stylu wybudowana w Nsele. Sporo czasu spędzał również na swojej luksusowej jachcie nazwanej Kamaniola. Była to przerobiona łódź, która kursowała w górę i w dół rzeki Kongo. Na jej pokładzie przyjmował znanych polityków, takich jak Henry Kissinger czy François Mitterrand. Oprócz spotkań służbowych prezydent znajdował czas także na przyjemności. Niemal w każdej wiosce korzystał z pradawnego prawa wodza plemienia Ngbandi do defloracji miejscowych dziewic. Poślubienie takiej dziewczyny uważane było za wielki zaszczyt, a pytania o ojcostwo ewentualnego dziecka nigdy nie były zadawane. Zresztą Mobutu miał 22 uznanych dzieci, od dwóch żon i kilku oficjalnych kochanek. Na swoje liczne podróżne rezydencje Mobutu nie szczędził pieniędzy. Ulubioną siedzibą wodza, w której pod koniec życia spędzał niemal cały czas, był afrykański Wersal. Ogromny kompleks pałacowy położony 10 kilometrów od wioski Gbadolite, tej samej, w której urodził się jego słynny dziadek. Główny pałac z drzwiami o wysokości 7 metrów i salami ceremonialnymi był używany podczas uroczystych okazji. Sam dyktator mieszkał w drugim pałacu, mniejszym, ale równie pełnym przepychu. Marmur z Carrary, ogrody pełne klasycznych rzeźb, meble w stylu Ludwika XIV, kandelabry z weneckiego szkła Murano, gobeliny z Aubusson i, według plotek, jedna z najlepszych piwnic winnych na świecie. Zachodni dziennikarze, którym udało się odwiedzić ten pałac, pisali, że był to niemal karykaturalny dom afrykańskiego tyrana. Stoły bankietowe ustawiono na marmurowym tarasie przed podświetlanymi fontannami. Kelnerzy w liberiach serwowali pieczone przepiórki na porcelanie z Limoges i starannie schłodzone wina z doliny Loary. Tak w roku 1988 opisywał uroczystą kolację u prezydenta korespondent New York Timesa James Brooke. Sam Mobutu preferował różowe szampany i pod koniec życia wypijał ich po kilka butelek dziennie, zaczynając już około 9 rano. Różowe szampany i ciastka dla dyktatora były dostarczane specjalnym samolotem z Paryża. Kompleks pałacowy kosztował dyktatora 400 milionów dolarów. W tę sumę wliczono również budowę lotniska niedaleko pałacu z 2-kilometrowym pasem startowym, zdolnym przyjmować Boeingi 747 i Concorde.
Ten ostatni cieszył się szczególnym szacunkiem Mobutu. Odrzutowiec stojący pośrodku dżungli był gotów w każdej chwili zabrać kapryśnego tyrana do Europy lub Ameryki. Zresztą do samego Mobutu również często przyjeżdżali z wizytą najważniejsi ludzie świata. Pod koniec lat 80. w Zairze rozkradziono wszystko. Ostatecznie ofiarą totalnej korupcji i kradzieży padł sam Mobutu. Brytyjska dziennikarka Michela Wrong, która odwiedziła jedną z rezydencji dyktatora tuż po jego obaleniu w roku 1997, tak opisała pałac. W garażu stało 5 czarnych Mercedesów w nienagannym stanie, 2 karetki pogotowia, na wypadek gdyby prezydent źle się poczuł, oraz Land Rover z podium jak u papieża, by przemawiać do ludu. W środku wszystko wyglądało na szczyt ostentacyjnego luksusu. Kandelabry, wazy z dynastii Ming, zabytkowe meble i marmurowe podłogi. Niestety po bliższej inspekcji niemal wszystko okazało się podróbką. Wazy były współczesnymi imitacjami, na niektórych nawet nie zdjęto metki. Rzymska mozaika imitująca malachit okazała się plastikowa. Nawet leżący na podłodze fular do abakostu był nylonowy, zapinany na rzep. Inny dziennikarz pisał: jeden z synów dyktatora został wysłany przez ojca do Nowego Jorku, by kupić 6 opancerzonych Cadillaców, takich samych jak miał prezydent Bush senior. Na ten cel przekazano mu 600 tysięcy dolarów w gotówce. Z Nowego Jorku syn tyrana poinformował, że został okradziony, więc troskliwy ojciec wysłał mu kolejne 600 tysięcy. Ostatecznie syn wrócił do kraju bez pieniędzy i bez samochodów, tłumacząc, że model został wycofany z produkcji. Co się stało z drugą transzą, do dziś nie wiadomo. Prezydent postanowił się nie gniewać i historia poszła w zapomnienie. Dyktatora Mobutu zupełnie nie obchodziło, jak żyje reszta ludności kraju. Pewnego razu pochwalił się prezydentowi Rwandy, Juvenalowi Habyarimanie: rządzę Zairem już od 30 lat i nie wybudowałem ani jednej drogi. I zaraz wyjaśnił, dlaczego nie należy budować dróg. Po drodze mogą po ciebie przyjechać. Nie działała odziedziczona po belgijskich kolonizatorach sieć telefoniczna. Elity zaireńskie zaopatrzyły się w telefony satelitarne, a reszta społeczeństwa radziła sobie jak mogła. Mało tego, że drogi nie były naprawiane, to nawet zakłady wydobywcze, niegdyś źródło bogactwa, znajdowały się w opłakanym stanie. Roczny dochód przeciętnego Zaireńczyka na początku lat 90. wynosił 120 dolarów. Warto wspomnieć, że Mobutu bogacił się nie tylko dzięki zasobom naturalnym kraju. Przez wiele lat Zachód udzielał Mobutu hojnych kredytów, najwyraźniej mając nadzieję, że będzie on przeciwdziałał zagrożeniu komunistycznemu na kontynencie afrykańskim. W końcu Mobutu przedstawiał się jako bezkompromisowy przeciwnik komunizmu.
Na jego willach gościło wielu wpływowych przedstawicieli Zachodu. Nikt nie miał wątpliwości, skąd marszałek w Leopardzie ma swoje niezmierzone bogactwa. Ale nikt nie chciał z nim zrywać stosunków. Nawet gdy stało się jasne, że kredyty nigdy nie zostaną spłacone, pieniądze z Zachodu nadal płynęły, a Mobutu zapełniał kieszenie. Jednak na początku lat 90. walka z komunizmem przestała być aktualna. Mobutu stał się nikomu niepotrzebny. Międzynarodowy Fundusz Walutowy i Bank Światowy gwałtownie ograniczyły, a następnie całkowicie zakończyły programy pomocy dla Zairu. Do roku 1994 inflacja w kraju wzrosła do 9800%. Bank centralny nie nadążał już z drukiem pieniędzy, więc zamówiono je w Brazylii. I tu znów doszło do oszustwa. Banknoty, które dotarły do Kinshasy, miały podwójne numery seryjne. Winnych nie odnaleziono, a pieniądze mimo to weszły do obiegu. Ale Mobutu nadal utrzymywał się u władzy. Nawet dwa bunty wojskowe, którym towarzyszyły grabieże i pogromy, nie zachwiały jego determinacji, by pozostać u władzy. Reżim upadł w roku 1997. Następcą Mobutu został jego dawny wróg Laurent Kabila, który wkroczył do kraju przy wsparciu armii Rwandy i Ugandy. Ciężko chory na raka prostaty, dyktator do końca wierzył w swoją nietykalność i dopiero w ostatniej chwili uciekł samolotem do Maroka, gdzie wkrótce zmarł. Kraj, przemianowany przez nowego prezydenta Kabilę z powrotem na Demokratyczną Republikę Konga, odziedziczył po Mobutu dług w wysokości 14,5 miliarda dolarów, całkowicie zrujnowaną gospodarkę i skorumpowany system polityczny. Kwotę zdefraudowaną przez Mobutu nowy minister sprawiedliwości oszacował, co dziwne, dokładnie na taką samą sumę jak dług zewnętrzny – 14,5 miliarda dolarów. Niemniej jednak po śmierci Mobutu na jego szwajcarskich kontach bankowych znaleziono zaledwie 8 milionów dolarów. Demokratyczna Republika Konga do dziś pozostaje jednym z najbiedniejszych krajów świata. Po dawnej świetności afrykańskiego Wersalu nie pozostał nawet ślad. Niegdyś luksusowy kompleks pałacowy pośrodku dżungli zamienił się w ruinę. Miejscowi rozgrabili bogate wnętrza, resztę zniszczyła przyroda.